Dziś opowiem Ci o tym, jak podzielono polskie ziemie na Kongresie Wiedeńskim i jak wyglądała sytuacja w poszczególnych zaborach. Zapraszam. W tysiąc osiemset piętnastym roku na Kongresie Wiedeńskim podjęto decyzje dotyczące także polskich ziem. Utworzono Królestwo Polskie, zwane Królestwem Kongresowym lub po prostu Kongresówką. Było ono związane unią personalną z Rosją, a składało się ono w większości z ziem tworzących dawniej Księstwo Warszawskie. Powstało także Wielkie Księstwo Poznańskie, w skład którego wchodziły Wielkopolska i Kujawy. Było ono autonomicznym terytorium leżącym w granicach państwa pruskiego. Do Prus włączono Gdańsk, Toruń, ziemię chełmińską i michałowską. Do Austrii włączono Wieliczkę i okręg tarnopolski. Przy Rosji pozostał okręg białostocki. Utworzono też Rzeczpospolitą Krakowską, obejmującą Kraków i przyległe do niego ziemie. Miało ono status wolnego miasta. Podział polskich ziem zaproponowany na Kongresie Wiedeńskim został zaakceptowany zarówno przez państwa zaborcze, jak i innych uczestników kongresu. W ten sposób ziemie polskie znalazły się pod trzema zaborami, aczkolwiek wszystkie te trzy państwa miały umożliwić działanie polskich przedstawicielstw i odrębnych organizacji samorządowych. Miały one zostać utworzone także na ziemiach zabranych, czyli zagarniętych przez Rosję w osiemnastym wieku poprzez rozbiory. Władcy Rosji, Austrii i Prus założyli Święte Przymierze. Chodziło między innymi o tłumienie zrywów niepodległościowych. W dziewiętnastym wieku uważano, że jak długo Rosja, Prusy i Austria pozostaną w dobrych relacjach, tak długo Polacy nie mają szansy na odzyskanie niepodległości. Zacznijmy od zaboru pruskiego. Dawne ziemie Rzeczpospolitej obojga narodów, jakie znalazły się pod panowaniem króla Prus, to Wielkie Księstwo Poznańskie, Prusy Zachodnie, czyli dawne Prusy Królewskie i Warmia. Wielkie Księstwo Poznańskie, będące prowincją państwa pruskiego, miało ograniczoną niezależność. Można tam było używać języka polskiego w administracji, sądownictwie i szkolnictwie, a Polacy mogli być urzędnikami. Namiestnikiem królewskim początkowo także był Polak, książę Antoni Radziwiłł. Poznajmy go bliżej. Antoni Radziwiłł był politykiem, ale też kompozytorem i mecenasem sztuki. Pochodził z magnackiego rodu, który przeniósł się z Litwy do Wielkopolski.
Jego rodzina współpracowała z władcami Prus. Antoni Radziwiłł od tysiąc osiemset piętnastego do tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku był namiestnikiem Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Starał się rozwijać polską kulturę i oświatę. Mimo to Polacy krytykowali go za zbytnią uległość wobec zaborcy. Antoni Radziwiłł próbował zapobiec germanizacji Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Niestety bezskutecznie. Po wybuchu powstania listopadowego w Królestwie Polskim w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku zawieszono urząd namiestnika królewskiego w Wielkim Księstwie Poznańskim. Władzę objął tam Niemiec Edward Flottwell, a sytuacja Polaków znacznie się pogorszyła. Stopniowo ograniczano ich prawa i przeprowadzano proces germanizacji. W tysiąc osiemset czterdziestym roku, czyli po śmierci króla Prus Fryderyka Wilhelma trzeciego, władzę objął Fryderyk Wilhelm czwarty. Odwołał on Flottwella, a Polakom zezwolił na rozwijanie działalności w różnych aspektach życia społecznego. Dzięki temu Poznań jako stolica prowincji stał się ośrodkiem polskości. W państwie pruskim społeczeństwo było podzielone na stany, a król miał silną pozycję. Polska szlachta nie mogła brać udziału w życiu publicznym, ale dalej posiadała ziemię i początkowo miała też władzę nad chłopami. To zmieniło się w tysiąc osiemset siódmym roku, gdy chłopi uzyskali wolność osobistą, a to dzięki przepisom kodeksu Napoleona i dekretowi grudniowemu. Jeśli chodzi o polskie miasta królewskie, to zlikwidowanie w nich samorządu niekorzystnie odbiło się na ich rozwoju. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku król pruski w wyniku wiosny ludów ogłosił konstytucję. Na jej mocy doszło do równouprawnienia obywateli, bez względu na ich przynależność stanową czy wyznanie. W zaborze pruskim najlepiej rozwinięte było rolnictwo. Jedynie na Górnym Śląsku dobrze funkcjonował przemysł. W tysiąc osiemset szesnastym roku w Prusach przeprowadzono reformę regulacyjną, co zapoczątkowało uwłaszczenie chłopów. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku reforma regulacyjna objęła Wielkie Księstwo Poznańskie. Dzięki temu mógł się tam rozwinąć kapitalizm i to najwcześniej ze wszystkich polskich ziem. Chłopi mogli kupować ziemię, modernizowano gospodarstwa, kupowano nowoczesne maszyny i stosowano płodozmian. Dzięki temu rolnictwo zaczęło się szybko rozwijać, a wraz z nim przemysł przetwórczy. To w Prusach powstawały pierwsze na świecie cukrownie.
Przenosimy się do Rzeczpospolitej Krakowskiej, zwanej też Wolnym Miastem Kraków. Była to republika, ale jej suwerenność była znacznie ograniczona. Państwa zaborcze prowadziły za nią politykę zagraniczną i reprezentowały ją na arenie międzynarodowej. W tysiąc osiemset osiemnastym roku nadano Rzeczpospolitej Krakowskiej konstytucję. Na jej mocy władzę ustawodawczą miało Zgromadzenie Reprezentantów, czyli Sejm. Władzę wykonawczą miał Senat, a językiem urzędowym był język polski. Obywatele mieli wiele wolności. Przykładowo funkcjonowała tam milicja krakowska, choć było to zaledwie pięciuset żołnierzy, a pełnili oni funkcje porządkowe i reprezentacyjne. Ich mundury były wzorowane na strojach żołnierzy Księstwa Warszawskiego. Kraków stał się polskim ośrodkiem kultury, nauki i szkolnictwa. W tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku Rzeczpospolita Krakowska została zlikwidowana i włączona do Austrii. Stało się to, gdy upadło powstanie krakowskie. Królestwo Galicji i Lodomerii, w skrócie zwane Galicją, to ziemie polskie zagarnięte przez Austrię podczas rozbiorów. Dzielono je na Galicję Wschodnią i Zachodnią, a ziemie te należały do monarchii Habsburgów. W imieniu cesarza władał tam gubernator z siedzibą we Lwowie. Oprócz tego funkcjonował Sejm Stanowy, w którym zasiadali Polacy, ale jego uprawnienia były ograniczone. Językiem urzędowym był niemiecki, choć ze względów praktycznych dopuszczalny był także język polski. To w Galicji licznie powstawały polskie organizacje, dzięki czemu rozwijała się polska nauka, kultura i życie społeczne. Polska szlachta straciła swoje przywileje. Nie miała już reprezentacji w parlamencie. Straciła też nietykalność osobistą i majątkową. Za to dwory szlacheckie w imieniu władcy pobierały podatki i nadzorowały pobór chłopów do wojska. To rodziło wiele konfliktów, gdyż chłopi musieli realizować zobowiązania zarówno wobec pana, jak i wobec państwa austriackiego. Na wsiach obowiązywały nadal stosunki feudalne. Były one przeludnione i mocno rozdrobnione na niewielkie gospodarstwa. Nowe granice państwowe zablokowały dotychczasowe rynki zbytu, więc nie było też środków na modernizację. Sytuacja poprawiła się w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, gdy zniesiono pańszczyznę i powoli zaczęto uwłaszczać chłopów. Zamieszkująca Galicję ludność była zróżnicowana etnicznie, narodowościowo i wyznaniowo. Na wsiach mieszkało dużo Ukraińców, a w miasteczkach przeważali Żydzi. W Galicji nie było dużych ośrodków przemysłowych. Funkcjonowały jedynie małe zakłady przemysłowe i kopalnie soli w Bochni i Wieliczce, kontrolowane przez państwo austriackie.
Głównym ośrodkiem miejskim był w Galicji Lwów. Tam funkcjonowały główne urzędy, ale też instytucje kultury, jak Zakład Narodowy imienia Ossolińskich. Ziemie zabrane to tereny położone na wschód od Królestwa Polskiego, które znalazły się pod zaborem rosyjskim. W dziewiętnastym wieku tereny te powszechnie zaczęto nazywać kresami. Wyznaczały one kres cywilizacji łacińskiej. Ludność zamieszkująca te tereny była bardzo zróżnicowana etnicznie, językowo i wyznaniowo. Ziemie te miały zostać całkowicie złączone z Rosją, więc wprowadzono nowy podział administracyjny, rosyjski system miar i wag, a także system monetarny. Polskie pozostało szkolnictwo i sądownictwo. Rozwijała się tam polska kultura i polskie wydawnictwa, a Wilno i Krzemieniec stały się ośrodkami polskości. Z Kresów pochodzi między innymi poeta Adam Mickiewicz czy dowodząca oddziału podczas powstania listopadowego Emilia Plater. Po rozbiorach Polski nie było już polskiego dworu królewskiego, który pełniłby rolę mecenasa. Częściowo tę rolę kontynuowały rody arystokratyczne: Potockich w Łańcucie, Czartoryskich w Puławach, Tarnowskich w Dzikowie, Raczyńskich w Rogalinie i Działyńskich w Kórniku. Aczkolwiek przestano finansować kosztowne badania i innowacyjność, dlatego nauka znalazła się w trudnym położeniu. Rozwijała się za to kultura i edukacja, gdyż nie wymagały tak dużych nakładów finansowych, a były ważne w kształtowaniu polskiej tożsamości narodowej. Ważnymi ośrodkami kulturalnymi były Warszawa, Kraków, Lwów, Wilno, Krzemieniec i Poznań. W latach tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset trzydzieści głównym centrum kulturalno-oświatowym było Królestwo Polskie. To tam w tysiąc osiemset szesnastym roku utworzono Uniwersytet w Warszawie. Powołano sieć szkół elementarnych, nad czym czuwał minister szkolnictwa Stanisław Kostka-Potocki. Otwierano też szkoły zawodowe, a to dzięki działalności Stanisława Staszica. W Warszawie funkcjonował teatr, którego dyrektorem był Wojciech Bogusławski, a polscy uczeni byli skupieni w ramach Towarzystwa Przyjaciół Nauk, które prowadziło wykłady i publikowało prace naukowe, na przykład Słownik języka polskiego autorstwa Samuela Bogumiła Lindego. W pozostałych miastach także powstawały instytucje naukowe na wzór Warszawskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Ciekawostka. To godło Uniwersytetu Warszawskiego, zaprojektowane w tysiąc osiemset siedemnastym roku. Pięć gwiazd symbolizuje pięć wydziałów uniwersytetu.
Na ziemiach zabranych działał Adam Jerzy Czartoryski, który był kuratorem Wileńskiego Okręgu Naukowego, a który to doprowadził do odnowienia Uniwersytetu w Wilnie, który stał się ważnym ośrodkiem naukowym i był znany z wysokiego poziomu nauczania. Na Wołyniu, w Krzemieńcu, ośrodkiem kultury i oświaty stało się tamtejsze liceum. Na ziemiach zabranych funkcjonowały tajne organizacje młodzieżowe. W Wilnie w latach tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset dwadzieścia trzy działało Towarzystwo Filomatów, czyli z greckiego miłośników nauki, założone przez Tomasza Zana i Adama Mickiewicza. Jego celem było samokształcenie, ale szybko podjęto działalność patriotyczną. Inną organizacją, jaka powstała, byli Filareci, czyli z greckiego miłośnicy cnoty. Obie organizacje zostały wykryte podczas śledztwa prowadzonego przez kuratora Wileńskiego Okręgu Szkolnego Nikołaja Nowosilcowa. Za karę dwadzieścia osób, wśród których znajdował się także Adam Mickiewicz, zostało zesłanych w głąb Rosji. W zaborze austriackim szkolnictwo przechodziło kryzys, mimo że uniwersytet w Krakowie dalej funkcjonował. W tysiąc osiemset siedemnastym roku Józef Maksymilian Ossoliński ufundował we Lwowie Zakład Narodowy imienia Ossolińskich. Obejmował on bibliotekę, muzeum i wydawnictwo. W znacznym stopniu zakład ten przyczynił się do rozwoju polskiej nauki. W Wielkim Księstwie Poznańskim w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku rząd pruski wprowadził obowiązek szkolny dla dzieci od szóstego roku życia. A w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku w Poznaniu otwarto pierwszą bibliotekę publiczną w zaborze pruskim. Jej fundatorami byli Raczyńscy, którzy w ten sposób chcieli wesprzeć rozwój polskiej nauki i edukacji. Zapamiętaj najważniejsze. Na Kongresie Wiedeńskim w tysiąc osiemset piętnastym roku dokonano nowego podziału polskich ziem. Z większości terytorium Księstwa Warszawskiego utworzono Królestwo Polskie, którego władcą był rosyjski car. Polacy zamieszkujący Wielkie Księstwo Poznańskie, które znajdowało się pod zaborem pruskim, zachowali ograniczoną autonomię. Od tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku obowiązywała tam reforma regulacyjna, która przyczyniła się do uwłaszczenia chłopów. Mogli oni odtąd nabywać ziemię. Galicja znalazła się pod kontrolą Austrii, a wolne miasto Kraków, zwane też Rzeczpospolitą Krakowską, zostało republiką o ograniczonej suwerenności.
Tereny na wschód od Królestwa Polskiego, zajęte przez Rosję w osiemnastym wieku w wyniku rozbiorów, nosiły nazwę ziem zabranych. Na ziemiach polskich rozwinęły się nauka, kultura i edukacja. W tysiąc osiemset szesnastym roku powołano Uniwersytet Warszawski. W tysiąc osiemset siedemnastym roku otwarto Zakład Narodowy imienia Ossolińskich we Lwowie. W Poznaniu działała zaś Biblioteka Raczyńskich.